E A Sports. It's in the game.
I rozpoczynają biało-czerwoni. Pierwsze kopnięcie przez Polskę. Robi się niebezpiecznie. Ładnie się zapowiadało, ale rywale odebrali piłkę. I będzie rzut rożny dla Polski.
Widać było, że jedyne, o czym myślał, to byle wybić tę piłkę.
I podaje głową do kolegi z drużyny. Ależ popis umiejętności. Bramkarz będzie mu wdzięczny. Znakomicie, w tempo. Ależ akcja! Powstrzymani. Dobrze dograł. Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił. Zaryzykował tym wejściem, ale udało się. Blisko pole karne. Ależ podanie. Brawo za to podanie. Ładne podanie. Strzela! Ładne podanie. Oddaje piłkę koledze. Ma wybór w tej akcji. Dobre podanie. Czy to wykorzysta? Zdecydował się na strzał. Ależ strata w takim momencie. Gwizdek sędziego. No i będziemy mieli rzut karny.
Umieszcza piłkę w siatce.
I zimną krwią wykorzystuje ten rzut karny. Odebrał piłkę czysto, ładnie. Szansa na kontratak. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Świetnie się uwolni. Jest szansa. Pięknie, pięknie, pięknie. Gol dla Polski. No jestem wzruszony. Rozkręcił nam się na dobre. Druga bramka w jego wykonaniu.
Ależ walczą o piłkę. Był faul i rzut wolny. Nie tracą czasu, już wznowili grę. Świetne podanie. Czy utrzyma się przy piłce? Zdecydowane wybicie obrońcy, no i koledzy z drużyny oraz bramkarz są mu wdzięczni. Ładna wymiana. A ładnie teraz ślizgiem próbuje. Wspaniałe podanie! Uderzenie w stronę bramki. Niewiele brakowało. Cała seria podań, aż przyjemnie patrzeć.
Zakręcił teraz obrońcą.
Jest okazja! No, potwierdza, że ma predyspozycję lekkoatlety.
Czy ten za jego plecami to też
Szansa! Ach, ależ dobrze zapowiadał się ten rajd.
brawa dla bramkarza.
Dobrze uderzył głową. Piękny gol! Proszę, wyfrunął w górę jak ptaka, uderzył fantastycznie.
Jest nie do powstrzymania w grze głową. Nie wszyscy zawodnicy byli właściwie pokryci przy tym rzucie rożnym.
Nastawili się dzisiaj na atak i rywale nie mają kompletnie nic do powiedzenia. Przekazał piłkę partnerowi. Jest dośrodkowanie. No, tym razem udało się przejąć dośrodkowanie. Ryzykowna, ale udana interwencja. Może następnym razem.
Ładnie piętą dograł. Może dośrodkować. Ładnie po skrzydle. Dośrodkował. Szansa po strzale głową. Jest gol! Spójrzmy w powtórce, jak pięknie skończył głową tę akcję.
W powietrzu jest za mocny dla rywali. Cóż za wspaniały strzał głową. Piękna bramka.
Zgodzą się Państwo, że jest to bardzo jednostronne spotkanie. Udane piąstkowanie, ale to jeszcze nie koniec. Arbiter pozwala grać dalej.
Bardzo dobra decyzja, zgodna z duchem gry.
Zdecydował się dośrodkować. No i sędzia uderzony piłką. Niestety, prosto w sędziego. Robert Lewandowski. Adrian. Dość jednostronna była ta pierwsza połowa. Wynik cztery do zera mówi sam za siebie. Powiem, Włodek, szczerze, że jestem zaskoczony przebiegiem tych pierwszych czterdziestu pięciu minut.
Zdeklasowali rywali, prowadzą wysoko, zasłużenie. Wykorzystali większość sytuacji, kiedy mieli przewagę.
No, udało się przejąć. Pięknie podał. Nieudana obrona. Centra w pole karne. Będzie niebezpiecznie. Fantastycznie, no. Jestem pełen uznania za to podanie.
Piszczek mija obrońcę.
Wrzucił w pole karne. Brawo, znakomita obrona.
Próbuje teraz ślizgiem. Bardzo dobre podanie. Czy to wykorzysta? No, będzie gol? Bramka, kolejna bramka, mimo wysokiego prowadzenia. Walczą do końca, to się może podobać. No, wygląda na to, że dzięki pierwszej bramce zyskał pewność siebie, co pozwoliło mu strzelić kolejną.
Wspaniały był ten strzał. Można w nieskończoność oglądać takie bramki.
Kolejny gol i bardzo jednostronne spotkanie. Czy to głową w kierunku bramki? W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Odebrał piłkę rywalom. Out, piłka dla Polaków. Zaraz będzie zmiana. Co za precyzja, świetnie podcięta piłka. Dobrze podał. No i udało się odzyskać piłkę. Przyjął i odgrywa z powrotem. Piłka chodzi jak po sznurku. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Tracą piłkę. O, udało mu się ładnie podać. Zatrzymany atak. Robert Lewandowski. Uderzenie. Obronił uderzenie głową. Grają dzisiaj znakomicie jak w transie i to się podoba kibicom.
Posłuchaj tylko tych śpiewów, nie szczędzą gardeł, ale wcale im się nie dziwię.
Skutecznie dograł do kolegi. Przejęli piłkę. No i mamy stratę piłki. Mamy statystyki, widzimy, która z drużyn częściej była przy piłce. W ostatniej chwili przejęli. Podał do partnera. Mogą kontratakować. Byłaby ładna kontra, ale nie udało się.
Czy dobra okazja? Nie wiem, w kogo celował, ale na pewno nie w bramkę. No, to jest chyba zaskoczenie dla wszystkich. Mimo wysokiego prowadzenia, kolejny napastnik na boisku.
Trener pamięta widocznie, że najlepszą obroną jest atak i chce to wykorzystać.
Nie wyszło im to dogranie. Obrona w posiadaniu piłki. Czy to wykorzysta? Mamy aut bramkowy i będzie wznowienie od bramkarza. Na boisku pojawi się nowy zawodnik. Czy to wykorzysta? Brawo, zdecydowanie, świetnie wybił tę piłkę. Bramkarz i partnerzy są mu wdzięczni. Czy to będzie strzelał? Nie wierzę, zdołał obronić ten strzał.
W końcu przypomniał sobie, na czym polega fach golkipera.
Zdążył w ostatniej chwili. Celnie, dobrze. Główkuje, odbił piłkę.
Nie przepuścił dziś ani jednej piłki. Broni fantastycznie.
Ładne podanie. Znakomita sytuacja. Czy to wykorzysta? Robert Lewandowski. Wspaniała postawa, świetnie zarzekł. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. I to już koniec. Wynik mówi wszystko.
To było bardzo jednostronne widowisko.
Było nam miło spędzić z Państwem ten czas. Żegnają Państwa Włodzimierz Szaranowicz i Dariusz Szpakowski.